Stolat, lat To jest teraz můj drak, mało Můj świat, moja kolej, moja pora Esa, sound, te jest kolaborant jako biblia, tora, koran Splune se bluzne, kurwa, fasora 100% procent i się różni coraz lepiej później niż wcale do czas raz, od razu na drugą nóżkę posyp ziomal wróśnie, bo uśniem pełna kontrola Kumoterstwo na stówę w różnych krajach chcesz tu znali być, ale trzymasz jaja gość dom, pół w dom masz tu chleb, masz, sól, masz wódę, tu masz tu się nie wylewa wpadaj w gościa, jak nie, i się nie bać się sobie widzę swój team of doćka, która południą mi szpon imny, finga, wieki number one, diesen hund, deine Bitch Ein paar, einfach mal schwitzen wie ein Tahiti. Heute ist Non-Stop. Party im gesamten Ostblock. Trink Wodka, etwa. Tanzt in fox oder blues zu Pop-Rock. Ich werd Drummer, neben Hammer. Benutze deinen Kopf als Kopf drauf. Meine Stimme beschert. Bitch, ich bin Fuchs. Ich geb sie wie eine polnische Straße. Ihr Kreuz ist futsch. Sie wird von all diesen Boys benutzt wie ein Pro Egal was du tust, tust du zu dem Hoch. Set, ich Action wie Cracky auf diesem Track. Cool, ist er das nächste Level wie wie so nett Sonett. tat seine polnischen Ohren singt. Pije kuba do Jakuba Jakub do Michała Pij jeden do, do drugiego kompania cała A kto nie wypije z tego bedła kije z tu, Mój tu, pół, tego wystarczy Pije kuba do Jakuba Jakub do Michała Pij jeden do, do drugiego kompania cała A kto nie wypije z tego bedła kije z tu, Mój pocu, pół, tego weta. Ja na setką fraz nie winni, go, no flow, potrzebny od zaraz Od nas, a, dla was, a, dla masra pan ambara 100 pro, 100 a, większy hałas Na nogach kumów, nic, ale jestem kozakiem Z niedźwiedziem, Polakiem, zimą siedzę i piję klakiem Jak wypijem to zabarę się łapię. Ale wjedź na tych na bloki, to stracisz lakier Jak ci widzą, tak ci piszą, mówią, nie zwieszą Z nimi tam nie tam, to co my muszą, Waldemar Kasa Tak, tak jestem Polakiem, a ty sam sprawdź Jak w Polsce jest z tym rapem sto procent Nejlepší rapper v povazaně kuzemě, mám v srdci, je 100%. Znám i bratře něco jiného, my na klipě máme pravdivé ve švine. Musím se jít vystrat, lebo jsem nafukany. Do šťany, do strany, rytmus výjebany. 100% kokot, zdravím pištěny. Tato huba je zlá, 20. sák na jepadně. Matěj Lice lebo je vyšraný. Dneska jsem si honi, lebo jsem nadržený. Pojď se to, je feťák, má chrbát posraný, pritrbaný, vytrbaný, debil výjebaný. Jsem najlepší, lebo jsem na fe tetovaný, jak šanky, lebo si omutrovaný. Koko piča u som dogrcaný, robím to do pre lebo som prijebaný. Vyjebaný, ujebaný, uje maslak pojevaný moje texty jsou dobre, lebo som dojebaný. Ľudia ma lebo som prebaný. vyjebaný demen, tupec vypatlaný. Vyje Kuba, moja no Kuba, Jakub do jeden do druhého kompani a cała. A kto nevypije žom, tego vedva kije žom, mu pucupu, tego vedva kije. And he created the name, so we ain't doing no debating for fame. It's not boy big. So I'm earn earner with great looks, I'm more chicks than a pervert on Facebook. I'm global, been rhyming from 02 two, four one nine with the mind of a mogul, I told you. We on the boss campaign So it's grand money that we pop champagne Cock that rage, the checks me, we all ball In four doors from check to Warsaw More doors, you ain't part of the plan You ain't getting euros, you ain't a part of the gang rock is the theme of the tune I'm a space boy, so all got my feet on the moon Boss, he's a cannibal, I'm eating you fools With a fork, he's an animal, legion of ghouls <laughs> A nie wypije, je, Tego wezmach pije, żom Muj po cupu, Tego wezmachεί Paye Cuba do Jakuba Jakub do Michała Pije jeden do drugiego, kompania cała A kto nie wypije, je, Tego wezmachεί Muj po łupu, muj łupu, Tego wezmachεί Paye Cuba do Jakub do Michała Pije jeden do drugiego kompania cała A kto nie wypije, je, Tego wezmachεί Muj po cupu, muj po Tego wezmach hé Paye Cuba do Jakub do Pije jeden do drugiego, kompania cała